Dzień dobry, z tej strony JasiuGames. Dzisiaj mamy nowy sezon od zera do milionera. Tutaj mamy Trevora, naszego głównego bohatera. Jest fajny ubrany, bo jest stripteaserem. I idziemy na dół, bo mieszkamy w górach, bo jest kanibal taki. No. Zostawcie like i subskrybę. <laughs> No i tyle. Tu mamy pociąg do nieba. Musimy poczekać, aż przejedzie.
Pociąg do gwiazd.
O, przyjechał. Idziemy sobie skroić jakieś auto, bo ogólnie nasz bohater jest gangsterem. O, i parkurzystą oczywiście. Idziemy skroić jakąś fajną furkę, żeby potem ją tuningować. O, chyba jakiś wydech szczelił. Bierzemy to. A no nie to. O! Słabe. Inne jakieś. O, stój, stój! Nie!
Start.
Skroiłem fajną furkę. Jedziemy teraz do Sandy Horse. Tam, gdzie nasz bohater mieszkał kiedyś, tylko wywalili mnie z domu, bo komornik przyszedł.
Miałeś kiedyś firmę.
Miałem kiedyś taką fajną, dużą willę. No.
Start.
I fajnie ten, i dużą firmę też miałem, ale wszystko mi zabrali. Prawo jazdy też mi zabrali. Dowód osobisty też mi zabrali. Mam saldo 0 zł i mam po... A, o, jarał się. Żeby mnie tak się zaraz nie jarał. No. I co tak jedziemy. No. A no i mamy dług z kiedyś. 100 tysięcy mamy długu do Lejrusów. No i sobie jedziemy tak. Gonią mnie. No. Gonią mnie gangsterzy jacyś. <laughs> Driftem.
Omijam driftem kiedy. Uciekam. Zabiją mnie.
Kurde! Tylko nie to! Tylko nie to! Tylko nie to! Tu! Teraz tutaj driftem! O! Dobra, już mnie nie gonią chyba. Kurde. No.
Jedziesz zbierać śmieci.
No ja to teraz sobie pozbierać śmieci. Puszki. Dzieci, te puszki i tyle. Autobus jakiś fajny stoi. Stanął mi na środku drogi. O, tu widzę, że pod kościołem. Tu staniemy. No, idzie tutaj śmietniczek. Tak, szukamy śmietnik. Nie ma nic. Dobra. No i o tutaj, o kurde, szybkę mi wybili. Czy to pewnie i tak nie moje auto, ale mi wybili. Jedyne, co mi zostało po tym, to została mi pukawka. <laughs> Nie ta. Zaraz pokażę. Taka pukawka. Tamto to była zabawkowa dla... Ten, na szczury taka będzie. Tak. Siup i... No, bo miałem kiedyś taką firmę, która zabijała te szczury, koty, myszy, czasami ludzi. I teraz jedziemy skroić jakiegoś debila. Łapeczki! Łapeczki! Stój, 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 stój! Uj. Stój. Daj pieniądze! To jest napad! Albo to radyjko zapewne może być.
Co chcesz?
No
Baranie! Zostaw mnie!
dawaj pieniądze. Albo to radyjko. Albo to i to.
Mam tylko 50 zł.
Tu dawaj.
Trzymaj, baranie, i zostaw mnie, nie zabijaj. Idź stąd! Chcesz hot doga jeszcze? Żeby mnie nie zabić, albo tego precelka. Kochany mój.
Hej.
Hej!
Och.
Ała! Chyba mam zawał.
No, he, 50 zł. Jedziemy teraz kogoś innego debilka skroić. Na autostradę polecimy. Wjeżdżają nad ranem. No, zapędzimy teraz. Nasze saldo wynosi 50 zł. Dolarów, przepraszam, dolarów. O, o! Chuj ludzi! O, pani Bieniek. Łapeczki! Pieniądze!
Zostaw mnie.
Pieniądze!
Zostaw mnie.
Ogłusimy cię.
Zostaw mnie. Zostaw mnie, człowieku. Co chcesz?
Łapeczki.
Trzymaj. Podnoszę.
Moje pieniądze.
Trzymaj 20 zł.
Więcej.
Tyle mam tylko.
Więcej.
Tyle mam.
Więcej.
Wydałem na wódkę.
Więcej pieniędzy.
Nie mam.
Jaki? Masz na pewno.
Nie mam.
Na pewno masz.
No.
No. 23. Jeszcze miał 3 dolersy. Ledwo co pali to jest rot. Nasze saldo wynosi 73 dolersy. Jedziemy jeszcze jednego frajera skroić i... No. I tyle. Jakiegoś frajerka trzeba znaleźć teraz. No. O! Jakie to widoki podziwiają. No. No nie no. Znowu mnie gangsterzy gonią, no się nie wytrzymam. Dobra, ja. Ja to jestem offroadzista, pamiętaj. Jestem kaskaderem. Pamiętajcie! O Jezu! No już. Nie widzę. O! Haha, idealnie. Ho, ho, dwa naraz. Ja wyjeżdżam teraz, ty. Dzień dobry.
Dobry.
Ja bym chciał sobie kupić warzywka.
Jakie?
Pomidory.
Nie mam.
A jabłka?
Nie mam.
Jak nie masz?
20 zł za kilo.
A ty co? Ty?
Co zrobisz?
Zostaw mnie! Ja uciekam!
Kurde! Policja, psy mnie gonią. Nie, nie pali, pali. Kurde. Oj! <laughs> Nie podjeżdża. No kur... Ależ rob. Żeby się rozpędzić. Dawaj, dawaj! Kurde! Hej! Góra! Ale to chodzi. Wiedziałem, a nawet uchwyt mam za darmo. Trzeba się rozpędzić znowu. I dalej na drodze. Koniec, ty. Jakiś fraj mnie goni. Pchnij mnie! Ha! Bambik. No, poczekamy na nich. Może tu wjadą. Dzień dobry. Może tą furkę skrobię. No, idziemy. No idziemy na... No. Na cały czas na 73 złote. Tutaj dopiero napadłem. O, znowu je, wrócił.
Co ty chcesz? Baranie!
Daj pieniądze.
Nie, nie mam!
Jak nie masz? Stój! Biorę pieniądze. 10 zł tylko znalazłem. Sobiutko. Jakaś mnie policja mnie goni? Dobra. O! A może on coś miał? <laughs> Przy sobie, a nie tylko w tym. W saszetce.
3 złote.
3 złote miał tylko. Kurde.
Ile ma? 86.
86 zł mamy. O! Karetka. No ledwo co pali to jest rok już trzeba. Za 83 zł ja chyba nie, nawet go nie naprawię, ale. Siema. Po co komu jakieś dobre auto, jak ja tym mogę wszystkich ominąć. Bez turbo nawet. Ścigać, chcę się ścigać. Nie pali to gówno, zepsuło mi się, więc kończymy ten odcinek. I żegnam was. Zostawcie subskrybera, lajkera i do widzenia.